Psalmu dziewięćdziesiątego ósmego wyśpiewuje Kościół, powtarzając przez wieki i pokolenia za psalmistą pańskim. Jako rodzina karmelitańska z radością i wdzięcznością w sercu pragniemy włączyć się w ten śpiew i w to uwielbienie Bożego Miłosierdzia na progu obchodów jubileuszu pięćsetlecia urodzin naszej świętej Matki Teresy od Jezusa. Nieprzypadkowo zatem gromadzimy się na świętej liturgii w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, aby uroczyście inaugurować obchody tego jubileuszu. Rozpoczynający się rok jubileuszowy jednoczy Karmel na całym świecie, nie tylko na wspólnym świętowaniu, ale przede wszystkim na wspólnej modlitwie dziękczynienia i wychwalania Boga za Jego wielkie dzieła. Dziękując Bogu za życie i dzieło naszej świętej Matki Teresy od Jezusa, pragniemy w czasie tej Eucharystii również zawierzyć miłosiernemu Chrystusowi karmelitańskie wspólnoty, wszystkie dzieła, zadania i troski naszej zakonnej rodziny, całego Kościoła i każdego człowieka.
Proszę pana, tak pół metra. Ja się tam przesunę.
Zgłębiając dzieła naszej świętej Matki oraz jednocząc się we wspólnej modlitwie, mamy ufność, że także w obecnych czasach święta Teresa pragnie uczyć nas, jak pośród zwykłej codzienności być niezwykłym świadkiem Boga i jak być znakiem Jego obecności i działania w świecie.
Nie ja robię. Ja tutaj, ja tu byłem, on jest szedł.
Drodzy siostry i bracia, z prawdziwą radością pragnę serdecznie powitać Was wszystkich zgromadzonych dzisiaj z nami na wspólnej modlitwie. W sposób szczególny i bardzo gorąco chciałbym powitać metropolitę krakowskiego, jego eminencję Stanisława kardynała Dziwisza. Księże kardynale, serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do świętowania wraz z nami jubileuszu pięćsetlecia urodzin naszej świętej Matki Teresy od Jezusa. I raz jeszcze gorąco proszę o przewodniczenie liturgii mszy świętej.
Witam Jego Ekscelencję biskupa Jana Zająca, kustosza Sanktuarium Bożego Miłosierdzia oraz jego zastępcę księdza prałata Franciszka Ślusarczyka. Serdecznie witam ojca Szczepana Maciaszka, delegata prowincjała i radnego Warszawskiej Prowincji Karmelitów Bosych wraz ze współbraćmi. Ojca Romana Dąbrowskiego, delegata prowincjała Polskiej Prowincji Karmelitów ze współbraćmi, a także wszystkich kapłanów diecezjalnych i zakonnych gorąco i serdecznie witam. Witam przełożoną generalną Karmelitanek Dzieciątka Jezus, Matkę Błażeję Stefańską wraz z Radą Generalną, siostry prowincjalne oraz wszystkie siostry karmelitanki Dzieciątka Jezus. Witam również siostry karmelitanki Bose, przedstawicielki różnych klasztorów. Witam przełożoną generalną Świeckiego Instytutu Życia Konsekrowanego Elianum, panią Teresę Stawarz. Miło mi jest powitać wszystkich dobroczyńców i przyjaciół naszego zakonu, a powitanie to składam na ręce pana senatora Zbigniewa Cichonia z małżonką. Cieszę się też obecnością sióstr z różnych zgromadzeń zakonnych. Witam karmelitanki misjonarki, karmelitanki misjonarki terezjanki i wszystkie osoby konsekrowane. Słowa serdecznego powitania kieruję w stronę wszystkich przeorów, przełożonych oraz moich współbraci z różnych wspólnot naszego zakonu w kraju i za granicą. W osobie przewodniczącej Rady Prowincji Krakowskiej pani Ryty Widuch pragnę powitać przedstawicieli Świeckiego Zakonu Karmelitów Bosych z warszawskiej i krakowskiej prowincji. Gorąco witam laikat karmelitański, przedstawicieli bractw szkaplerznych, a zwłaszcza wszystkich pielgrzymów z różnych ośrodków duszpasterskich przybyłych na wspólne świętowanie jubileuszu pięćsetlecia urodzin naszej Matki Świętej Teresy od Jezusa. Drodzy siostry i bracia, raz jeszcze wszystkich gorąco witam i serdecznie zapraszam do wspólnej modlitwy.